Bo znasz panią Sokołowską? Znam. Bo ona w razie, a ona też w razie czego też ma możliwość, żeby przenotować? A, bym zadzwonił do pani Sokołowskiej. Ale podpytywać, znaczy mógłbym zostawić panią na telefonie i może ktoś mógłby podpowiedzieć.
Nie, nie ma się, to nie ma co im zaburzać ich toku konferencji. To innym razem.
No dobra. Pani w ogóle się ze mną odbiera i ja dziękuję, że pani jest. Dziękuję.
Dobrze, dzięki.
Byłem programistą, teraz zajmuję się żałobą. Żałobą. Po zabiciu mojej mamy. Przez lekarzy. Nie wiem. Fajnie mieć mamę. Nie umiem myśleć o czymś innym niż krzywda, która mi się odbyła. A widziałeś protest w Kanadzie, że przyjechały ciężarówki? No i przynajmniej dwa ciężarówek w Kanadzie zaczęła wjeżdżać do jakiegoś miasta. Może w ramach protestu. No, dziękuję bardzo, że byłeś. Cześć.